Siemano! <laughs>
Dzisiaj powracamy z waszą ulubioną serią i w sumie jedyną serią, czyli yy, dziwne, dziwne połączenia.
Dobra, tutaj mamy pierwsze połączenie. Będzie to danio połączone razem z parówą.
Parówko.
<laughs> Ale to będzie pyszne.
Dawaj, na pół ją. Berlinki w ogóle najlepsze.
Fu.
<laughs> O fu, to będzie obrzydliwe.
Dawaj.
Dobra.
O fu, ja się chyba zwymiotuję tak szczerze.
Dawaj, zamocz parówę.
Ble. Dobra, mocno parówę, dawaj.
O nie, jak to wygląda. Dobra. Ej, aż mam odruch jakiś taki.
No ja też.
Trzy, cztery.
Ja nie lubię parów, nie, dobra, weź. Jak może takie coś jeść? Weź tą parówą. Fu.
No nie jest to jakieś najwspanialsze. Ale nie, w sumie nie jest jakieś złe.
<laughs> Dobra, połączenie numer dwa. Chipsy razem z lodami.
Z lodami, które się już nam rozpuściły w ogóle. W ogóle jadłaś te lody kiedyś? No właśnie.
Nie, jakieś nowe. Ale czy lody z chipsami będą spoko?
No myślę, że to będzie najlepsze połączenie z wszystkich, które mamy.
Wątpię. Nie, mi jakoś lody... Ej, jak to wygląda, ty!
Eee, jak one ładnie wyglądają.
Dobra, zatrzymaj nagranie, ja sobie zjem jeszcze. Dawaj, testuj. No. <laughs> Lekko się łamało. Ej, to lody dobre.
A w ogóle to połączenie dobre.
No, takie nawet spoko w sumie.
Spoko to jest, no.
Trochę nietypowe, ale spoko. Daję ocenę, jak na to, że te połączenia są w większości takie średnie, to tutaj daję ósemkę.
A ja dziewiątkę. A w poprzednim ile dajesz, bo nie oceniliśmy.
W poprzednim daję trzy.
Ja też.
Albo może nawet dwa.
No, ja też coś takiego.
Coś takiego, no. Dobra, lecimy dalej.
Mhm.
Dobra, teraz będzie ostatnie połączenie i myślę, że będzie ono mocno średnie. Mianowicie będzie to pączek z konserwą. No to będzie, myślę, dziwne.
No to będzie mocne.
Ble.
Ja jestem ciekawa, jak ludzie wpadają na takie pomysły, żeby połączyć pączka z konserwą na przykład.
No, albo ogólnie te, albo ogólnie te połączenia, jak oni robią.
<laughs> No nie?
Ble.
No dalej.
<laughs> Trochę to takie, no dobra.
Trzy, <laughs> trzy, cztery.
Takie dziwne.
A myślałam, że będzie gorsza.
Ja też. Nie jest jakieś turbo tragiczne, ale moja ocena to jest sześć albo pięć.
Ja, to, ja daję siedem.
Dobra, Kamisiu, jakie połączenie było twoim zdaniem dzisiaj najlepsze?
Moim zdaniem najlepsze połączenie dzisiaj <laughs> to były lody razem z chipsami.
No moim zdaniem też, piąteczka. <laughs>